To mój plecak awaryjny siedemnaście. Zawsze stoi spakowany w domu, gotowy na każdą ewentualność. Dlaczego? Bo świat potrafi zaskoczyć w najmniej oczekiwanym momencie. Wystarczy nagła awaria prądu, powódź czy sytuacja, w której muszę nagle ewakuować się z domu. Moim celem jest osada dzikich prepersów, czterdzieści kilometrów stąd. A i to nie jest daleko, ale nigdy nie wiem, co może mnie spotkać po drodze. Blokady dróg, brak paliwa, nieprzewidziane przeszkody. Ten plecak to moja polisa bezpieczeństwa. W środku jest po prostu wszystko, co pozwoli mi przeżyć w drodze. Zapas wody, powerbank, koc termiczny, narzędzia i rzeczy, które zapewnią minimum komfortu w nieznanych warunkach. To zestaw, który może dosłownie uratować życie. Nie czekaj, aż wydarzy się coś złego. Przygotowanie to nie luksus, to konieczność. W sytuacji kryzysowej liczy się każda sekunda. Nie ma wtedy czasu na pakowanie i szukanie niepotrzebnych rzeczy. Dlatego każdemu polecam, zadbaj o bezpieczeństwo swoje i swoich bliskich. Plecak awaryjny siedemnaście daje pewność i spokój, że w razie potrzeby możesz natychmiast wyjść z domu i ruszyć w drogę. Nie odkładaj tego na później. Zrób to, zanim wydarzy się coś, na co nie będziesz miał wpływu.